Rune Holta znowu nie śpiewał. Tak przyszła mi jeszcze taka refleksja do... Może nie był to słynny Kocioł Czarownic, Stadion Śląski. Dziękujemy bardzo za współpracę. Przyszedł do nas arbiter Craig Ackroyd pogratulować.
Przeprosić.
Przeprosić chyba za to wykluczenie Tomasza Golloba, bowiem rozmawialiśmy w długiej przerwie z sędzią, jak gdyby tak troszeczkę zasugerowaliśmy, że to wykluczenie to z takim dużym, dużym znakiem zapytania. Wracamy do śpiewania hymnu. Nie Kocioł Czarownic, słynny Stadion Śląski, 80 czy 100 tysięcy osób, czy nawet Grand Prix w Bydgoszczy, gdzie ciarki przechodzą, kiedy Mazurek Dąbrowskiego kibice śpiewają Tomaszowi Gollobowi. Ale miła, niezwykle miła chwila wykonana na kilkaset, może na kilka tysięcy polskich gardeł odśpiewany bardzo głośno i wyraziście właśnie polski hymn.
Tak, myślę, że to jest ogromna satysfakcja właśnie usłyszeć hymn Polski tutaj na duńskiej ziemi w wykonaniu kilku tysięcy, wydaje mi się, naszych rodaków. No i cóż, ogromne gratulacje dla wszystkich, którzy mieli wkład tutaj w ten ogromny sukces polskiego sportu żużlowego. Ze swojej strony bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że razem z Państwem mogłem pasjonować się dzisiejszymi zawodami i ogromnie się cieszę, że to właśnie nasi zawodnicy okazali się dzisiaj najlepsi.
Oczywiście gratulacje, ich nie ma tam na podium, ale gratulacje również należą się Piotrowi Szymańskiemu, który jest przewodniczącym Głównej Komisji Sportu Żużlowego. Tutaj kierował wszystkimi sprawami logistycznymi, pomagał mu oczywiście dyrektor techniczny reprezentacji Łukasz Benz, twój kolega z Torunia, mechanicy zjednoczeni wszystkich naszych zawodników, doktor Jerzy Buczak. No i oczywiście uhonorowany tym, tego nie widzieliście Państwo w swoich telewizorach, ale Adam Krużyński z firmy Nice to jest, powiedzmy tak, dobry duch polskiego żużla.
No zdecydowanie tak, jest to człowiek, który zauważył potencjał, jaki w sporcie żużlowym nikt inny chyba nie zobaczył aż tak wielkiego. Firma Nice jest wszechobecna. No i oby takich ludzi było więcej, a myślę, że będziemy jeszcze nie raz mieli powody do tego, aby cieszyć się z ogromnych sukcesów naszej reprezentacji, jak i poszczególnych zawodników.
Polskie landshold.
Trwa dekoracja zwycięzców, oczywiście nieco smutniejsi od naszych reprezentantów Duńczycy. Nieco bardziej zadowoleni od smutnych Duńczyków Szwedzi, bo oni jednak wyszarpali Anglikom ten medal brązowy. A nasi szeroko, szeroko, szeroko uśmiechnięci. Tomasz Gollob. Złoty medal teraz wędruje na szyję Rune Holty. No wspaniały, wspaniały moment. Ci dwaj zawodnicy, którzy po prawicy dyrygenta stanęli, a więc Tomasz Gollob i Jarosław Hampel. Skończył się drużynowy Puchar Świata, pewnie wspomnienia jeszcze ze 48, 72 godziny, ale wkrótce wyprawa, bo nie jadą do Polski, bo przecież mecze odwołane, pojadą do Szwecji i tam już w Szwecji zaczną myśleć o tym, co za 2 tygodnie, a niecałe 2 tygodnie, a więc ciąg dalszy batalii o indywidualne tym razem Mistrzostwo Świata, Malilla i tam kolejne starcie gigantów.
No na pewno tak, tutaj sukces drużynowy. Jak Państwo widzicie, powędrował puchar Fundina w górę, podniesiony przez naszego kapitana Tomasza Golloba. Teraz reszta drużyny. Wspaniałe chwile.
Puchar w roku 2010 jest nasz. W przyszłym roku spotykamy się w go?
W Gorzowie?
Tak jest, baraż i finał drużynowego Pucharu Świata ponownie w Polsce. Teraz Rune Holta pozuje do zdjęć z pucharem. Adrian Miedziński.
Chyba najmniej uśmiechnięty dzisiaj Adrian. Na pewno spodziewał się trochę lepszego wyniku ze swojej strony, ale przecież i jego punkty niezwykle, niezwykle ważne. Także każdy tutaj swoją cegiełkę dorzucił do tego ogromnego sukcesu. I mimo to, że Tomasz Gollob wypadł najlepiej, to jednak wyróżnić należy wszystkich.
Tym bardziej wielkie gratulacje dla Adriana. Podziękujemy mu, bo wykonał naprawdę ogromną, ogromną pracę w czasie zawodów, ambitną pracę ze swoim teamem. Jemu było najtrudniej, a mimo wszystko walczył, kąsał ostatecznie 5 punktów.